Witam serdecznie, moim gościem Piotr Jabłoński, Walczyk Optyk 2.
Cześć.
Piotrek, 8-4 dzisiaj w plecy. Dlaczego?
Ciężkie pytanie, sam nie wiem, bo naprawdę fajny mecz zagraliśmy. Dużo sytuacji, dużo fajnej gry. No ale przeciwnik no, był dla nas bezlitosny i nas wypunktował w tych sytuacjach, które miał. No ale myślę, że trochę, no wynik troszkę jest niesprawiedliwy, bo no może myślę, że taki remis albo zwycięstwo było w naszym zasięgu. Jak najbardziej.
A powiedz mi, dlaczego tak forma jeszcze nie jest ustabilizowana? Troszkę taka sinusoida, raz lepiej, raz gorzej.
Myślę, że to też przez to, że mamy dużo nowych twarzy. Ten Walczyk trochę się różni od tego, który był w tamtym roku, także tak jak było kiedyś, pamiętasz, wiadomo, każda taka drużyna musi się zgrać. U nas teraz to właśnie trwa, dostajemy teraz trochę baty, ale tak jak mówię, jak będziemy przegrywać po takich meczach jak dzisiaj, to ja znaczy wiadomo, będę zły, ale naprawdę dzisiaj to wyglądało bardzo fajnie. Jestem z nas wszystkich zadowolony dzisiaj.
Ty dostałeś w tym roku opaskę kapitana, tworzysz ten zespół i właśnie jak tworzyłeś tę ekipę przed tym sezonem, to jakich próbowałeś dobrać zawodników? Czym się sugerowałeś, jak patrzyłeś właśnie w tym doborze tych zawodników? Czego potrzebowałeś?
Znaczy pisałem po prostu na Facebooku do ludzi, kto jeszcze w tej lidze nie gra, kto nie jest zrzeszony. No i na pewno no, szukałem ludzi, którzy gdzieś tam wcześniej kopali. No wiadomo, no jest, w tej drugiej lidze jest taki poziom, jaki jest. Wcale nie jest tak, że się przychodzi do drugiej ligi i można gdzieś tam kazikami kopać. Także no, szukałem na pewno ludzi, którzy coś potrafią zrobić. I myślę, że mamy taką drużynę. Dużo jest fajnych chłopaków, tylko musimy się zgrać i jeszcze dołożymy do tego właśnie zgrania i wszystko będzie okej.
Piemonte Calcio, wasz obecny dzisiejszy rywal, pokazuje, że pnie się w tabeli, trzecie miejsce i tak naprawdę nie są złą drużyną. Ta drużyna może powalczyć jak najbardziej o wyższe nawet jeszcze lokaty. Spodziewałeś się tak dobrego meczu z ich strony?
Spodziewałem się, bo właśnie to samo miejsce i trzecie przed tą kolejką wskazywało, że to będzie ciężki mecz. Ostatnio chyba strzeli komuś 10 goli, także na pewno uczuliłem chłopaków, że będą dużo strzelać i to będzie ciężki mecz. No niestety nie udało się ich zatrzymać. No na pewno fajna zgrana drużynka i widać, że już wcześniej ze sobą grali, bo mechanizmy różne było u nich widać i no fajna, fajna, solidna drużyna.
Dziękuję za wywiad.
Dzięki.